Witam serdecznie wszystkich. Antoni Jankowski, Dobry Lot Polsko, Erik Limbourg, Ace Pigeon Loft, Belgia, Brusegem, jeden z najlepszych hodowców w historii.
Hello.
Jesteśmy tutaj, widzicie, to są trofea pana Erika. Teraz pokażemy Państwu, we will show now the pigeons for Mr. Andrzej Górniak. Pokażemy teraz Państwu gołębie dla Andrzeja Górniaka, to pan Erik. You can present the pigeons. Tu są pana Erika trofea. Jesteśmy u pana Erika Limbourga. Pan Andrzej Górniak kupił od pana Erika dwa gołębie. The first pigeon is the
Dr. Gelover.
Pierwszym gołębiem, którego zakupił pan Andrzej Górniak z Chwałowic, król spożywki, Polski Jansen z ziemi sandomierskiej, oddział 509, kupił córkę Gelogera za 15 tysięcy euro.
Mama is Dr. Cameron.
Mama jest córką.
Cameron who won two times first national in one week.
Mama jest córką Kameruna Willem de Bruyn. Original.
Also Willem de Bruyn.
Matka jest
Luxion. Luxion.
Matka jest córką Kameruna. Kamerun wygrał 2 tygodnie pod rząd lot narodowy. Wygrał jeden lot narodowy i po tygodniu wygrał następny. Ojcem jest Geloger. The father is Geloger.
Gelover. First national Ace Bird KBDW all round.
Around. Ojcem jest Geloger, pierwszy as Belgii w kategorii allround gołębie dorosłe i gołębie roczne Belgii. Geloger was sold to Mr. Eierkamp. Geloger został sprzedany do rodziny Eierkampów. Rodzina Eierkampów go kupiła. He looks, the honey, she looks the same like the father, yeah?
Yeah, she looks
Ta samiczka wygląda tak identycznie jak ojciec. Pan tutaj Erik podpowiada.
It's the last one I can sell.
To jest ostatnia, którą pan Erik może sprzedać. Już
I have still one for me, one hen and one cock.
Pan Erik podpowiada, że jeszcze ma jednego syna. You can show also the back of the pigeon, the back, the belly, the back. Jest to, jest bardzo zestresowana, nerwowa.
She's very nervous, you see.
Jest to córka Gelogera, którą ja osobiście załatwiłem dla pana Andrzeja Górniaka, króla spożywki, dla hodowcy z ziemi sandomierskiej, który współpracuje z Dobry Lot Polsko. W tym roku zdobył ósme miejsce w kategorii B w Polsce, jest piąty u siebie w okręgu Kielce w kategorii A. Jest pierwszy w kategorii B w okręgu Kielce. Pan Andrzej Górniak, pozdrawiamy pana Andrzeja. Greetings for Mr. Górniak, from Mr. Eric also.
Friend. Bye bye.
<laughs> And also we will show, i jeszcze pokażemy tutaj ostatniego gołębia.
This is a beautiful grandson, Geeloger.
To jest wnuk Gelogera, który
Father is son Geeloger.
ojcem jest syn Gelogera. Tego
He raced as young bird. He was first ace bird of the club as young bird
jego ojciec był pierwszym lotnikiem klubu oddziału na młode.
on 4 national races.
Na czterech lotach narodowych bardzo dobrze się spisał między innymi. And mother is...
Mother is Miss Limoges,
Mama jest Miss Limoges.
is of daughter of brother Crene Rupert.
Miss Limoges, matka jest Miss Limoges, jest córką brata Krone Rupera. Krone Ruper, bardzo znany gołąb pana Erika Limbourga. Krone Ruper was also a top national...
First national ace bird, first and 11 national ace bird.
Pierwszym i 11. asem Belgii był. Raz był 11. asem i potem był pierwszym asem Belgii.
But the mother was second on PIPA ranking on 3 and 4 national races of Limoges.
I mama była tego gołębia trzecia w rankingu PIPA, nie, pierwsza w rankingu PIPA z trzech i z czterech lotów narodowych klasyfikowana.
She won at my love first provincial Limoges
Była u niego, na pana Erika Limbourga, była pierwsza z lotu prowincjonalnego Limoges. I remember when you win Limoges, I remember, yeah, because I saw last year, yeah, I know.
last year.
You have first three, first four from this race.
No, that's Libourne.
One, two, three. Oh, sorry, Libourne, Libourne.
That was this year, but Limoges of her mother was the year before.
Yeah. Rok wcześniej, no. Ale pan Erik Limbourg, sama klasa w sobie, a class of very good pigeon fancier, legend of Belgium. Także widzicie, legenda sportu gołębiarskiego w Belgii. Erik Limbourg, specjalnie dla pana Andrzeja Górniaka. Także widzicie, postaram się jak mogę załatwiać najlepsze gołębie w Belgii, jak tylko się da. I say that I am official agent of you in Poland when somebody want to buy a pigeon. Pan Erik tutaj mówi, jestem oficjalnym przedstawicielem na Polskę pana Erika, Słowację, Czechy. Jakby ktoś był zainteresowany kupnem u pana Erika Limbourga gołębi. I say you have only 32 breeding couples.
Yeah.
32 pary rozpłodowe ma tylko pan Erik Limbourg. Nie sprzedaje dużo gołębi w roku, bardzo mało.
I breed 2 rounds for me, 1 round for my best friend.
Yeah.
He received 1 round of me, and I breed still 1 round to sell.
Yeah. Dwie rundy gołębi są dla niego do lotu. Jedna runda jest dla jego najlepszego przyjaciela tutaj, który od niego bierze zawsze całą rundę gołębi. I jedna runda jest na aukcję i na sprzedaż hodowcom. Także pozdrawiamy wszystkich. Greetings to everyone.
Bye bye.
Pozdrowienia dla pana Andrzeja Górniaka.
Thank you very much.
Greetings for Mr. Górniak.
Bye bye, Mr.
Pozdrawiamy, panie Górniak. Dobry lot.